Dźwiękowa Karta Gawędy, odcinek trzeci. W 1952 roku w trudnych warunkach powojennej stolicy, w domu harcerza na warszawskiej Pradze, powstaje teatrzyk lalkowy Gawęda. Współtworzony przez dzieci staje się dla nich odskocznią od przytłaczającej stalinowskiej rzeczywistości. To był początek długiej historii niezwykłego zespołu. Redaktorka karty Swietłana Rudowicz słucha głosów osób związanych z Gawędą.
Dzisiaj moją gościnią jest Karolina Radzikowska-Kieruzalska, nie tylko wychowanka Gawędy, reprezentacyjnego zespołu artystycznego Związku Harcerstwa Polskiego imienia harcmistrzyni Barbary Kieruzalskiej, ale i wnuczka druha harcmistrza Andrzeja Kieruzalskiego, założyciela i kierownika artystycznego zespołu Gawęda. Karolino, z tobą jest w ogóle wyjątkowa sytuacja, bo pojawiłaś się w Gawędzie chyba jako <laughs> najmłodsza uczestniczka. Jeśli się mylę, to mnie popraw, ale chyba miałaś 3,5 roku, kiedy pierwszy raz przyszłaś na zajęcia do Gawędy. To był chyba 82 rok.
Tak, chociaż ostatnio byli uczestnicy mnie poprawili, że po raz pierwszy się pojawiłam, jak miałam pół roku. I to był prawdopodobnie październik 79, kiedy moja mama przyjechała na moment do Polski kończyć studia. I wtedy po raz pierwszy rodzice wnieśli mnie do sali 407 w Pałacu Młodzieży i przedstawili grupie gawędowej. No i dziadkowie, a właściwie dziadek z wielką dumą mógł pokazać, że to jest właśnie ta wnuczka. A później jak już wróciliśmy do Polski, czyli ten wrzesień 82 i zagościliśmy tu już na stałe, no to od tego momentu faktycznie regularnie w pałacu bywałam.
No wiadomo, twój dziadek był założycielem Gawędy, babcia patronką zespołu Barbara Kieruzalska, twój tata, właśnie do końca nie wiem, czy on był <laughs> w Gawędzie, czy funkcjonował jako syn druha harcmistrza Andrzeja Kieruzalskiego, ale mama też była wychowanką Gawędy, co prawda krótko, bo około chyba roku czy 2 lat.
Tak, 2 lata. Tata był w Gawędzie, był krótko jako aktywny uczestnik, nawet jest na zdjęciach, miał epizod, gdzie w jednym z utworów zagrał na gitarze, także to <laughs> też miało miejsce, no ale tak naprawdę absolutnie większość czasu to był głównie jako syn, ale też jako wnuk, bo tu trzeba dodać jeszcze jedną osobę z mojej rodziny, czyli mamę mojego dziadka, która też była bardzo, bardzo aktywna i w związku z tym ta rodzina Kieruzalskich faktycznie była mocno zaangażowana. A z moją mamą się poznali w momencie, kiedy mama była aktywną uczestniczką i była na obozie z Gawędą. I to też trzeba dodać, że moja mama była taką uczestniczką trochę z dochodzenia, że tak powiem, ponieważ na początku faktycznie jeszcze będąc w Warszawie, to tutaj chodziła i na zajęcia, i występowała, i nagrywała. Mama ma piękny głos i też nagrała kilka utworów solo. Natomiast później wyjechała za granicę Mimo to stamtąd starała się, gdzie tylko się dało, dołączać do gawędy, do występów, do obozów. Koleżanki jej zabierały walizkę pełną kostiumów, a mama dołączała. No i właśnie na jednym z takich obozów tata przyjechał do swoich rodziców w odwiedziny. No i tak się zaczęło.
Zanim zostałaś uroczyście przyjęta do Gawędy, bo też przechodziłaś przez to uroczyste przyjęcie, jak początkowo wyglądały twoje wizyty w Pałacu Młodzieży? Co tam robiłaś ciekawego?
<laughs> Zacznijmy od tego, że ja uwielbiałam przychodzić do pałacu. Po prostu dla mnie dni, w których dziadkowie odbierali mnie ze szkoły i zabierali nyską do Pałacu Młodzieży, to były najlepsze dni tygodnia. To były zawsze piątki, bo wtedy miałam bardzo mało lekcji i chyba się też zdarzały środy. I ja uwielbiałam siedzieć koło dziadka w sali 407. Sala 407 to była nasza największa sala ćwiczebna. I tam pod ścianą stały takie skrzynie obite, na których dziadek siedział i patrzył na całą swoją gromadę. I ja siadałam koło niego i z tej jego perspektywy na tą gromadę patrzyłam, więc uwielbiałam to. Uwielbiałam oglądać postępy, uwielbiałam uczyć się też tych choreografii, bo to się działo też mimowolnie. Ja wiele choreografii znam dzięki temu, że obserwowałam je właśnie od najmłodszego. Oprócz tego w Pałacu Młodzieży na tym naszym trzecim piętrze była harcówka, czyli taka nasza sala wspomnień, można powiedzieć. Więc tam też przebywałam długie godziny, tam mnie dziadek uczył pierwszych jakichś akordów na pianinie. Tam przeglądałam wszystkie pamiątki, takie najstarsze zdjęcia. Chłonęłam to wszystko, no aż nastąpił moment, kiedy miałam już tych lat chyba 8 czy 9 i zapadła wiekopomna decyzja, no dobrze, to może czas dołączyć do zajęć. Ale oczywiście mój dziadek nie dał mi żadnej taryfy ulgowej. Jedyną taryfą ulgową było to, że nie stałam w kolejce do egzaminu wstępnego, bo to były czasy, kiedy do egzaminów wstępnych stało po kilkaset dzieci i wiele godzin czekały na wejście do sali. Mnie dziadek zaprosił indywidualnie do tejże harcówki i tam zagrał mi kilka akordów na pianinie, poprosił, żebym powtórzyła melodię, później wystukał rytm, poprosił, żebym wystukała ten rytm, no i wtedy dopiero pozwolili mi dziadkowie przychodzić na zajęcia. I początkowo pierwszy plan był taki, że dołączę od razu do grupy takiej, można powiedzieć, najlepszej, ale tylko i wyłącznie dlatego, że tak mi plan <laughs> zajęć pasował. Tu wyjątkowo moja babcia stanęła właśnie po mojej stronie i powiedziała, że już w tej gawędzie jestem tak długo, nieformalnie, że dlaczego mam zaczynać od zupełnego zera. Natomiast ostatecznie stwierdziliśmy, że nie, że to jednak trochę przesada. Poszłam do grupy troszkę niżej, ale ze swoim rocznikiem i się wszystkiego uczyłam. Natomiast tutaj gwiazdkę bym zrobiła, że moja bytność w gawędzie od tych najmłodszych lat to nie była tylko bytność w Pałacu Młodzieży, ale to była bytność z moim dziadkiem, no bo tak naprawdę we wszystkich tych momentach, w których coś się dla gawędy tworzyło. I moje cudowne wspomnienia z dzieciństwa i takie flashbacki, które mam w głowie, to kiedy nocowałam u dziadków, ja nocowałam zawsze w pokoju, gdzie był dziadka też gabinet.
I mój dziadek, nocny Marek i pracoholik, po przyjściu z pałacu, czyli po przyjściu z zajęć, to była zawsze tam koło 20 czy 21, oglądał panoramę i następnie siadał do maszyny, do pisania i na tej maszynie wystukiwał teksty scenariuszy, piosenek, zaproszeń, przemówień, listów jakichś i tak dalej, i tak dalej. I ja ten dźwięk tej stukającej maszyny mam do dzisiaj w uszach i do dzisiaj przywołuje mi on właśnie obraz dziadka. Doskonale mam cały czas przed oczami, gdzie ta maszyna stała, w jakim miejscu i jak dziadek przy niej siedział. I też dzięki temu poznałam na przykład teksty piosenek jako pierwsza, ponieważ dziadek mi na przykład dawał do przepisania albo do dyktowania mu teksty, które nasi twórcy pisali, czy Wanda Chotomska, czy inni twórcy, którzy dla nas pisali, to ja właśnie dziadkowi dyktowałam i dzięki temu te teksty poznawałam. Inne momenty to były na przykład zakupy jakichś elementów do scenografii czy do strojów. Pamiętajmy, że to były lata, kiedy nie było sklepów internetowych i możliwości zamówienia z dnia na dzień najdziwniejszej rzeczy, tylko trzeba było wiedzieć gdzie, z kim, jak, dokąd pojechać. No i pamiętam na przykład wyprawy na jeden konkretny bazarek, bo tam pani miała hurtowe ilości wstążek do kwiatów. I te wstążki żeśmy kilometrami kupili i one później służyły jako uzupełnienie masek krasnoludków. Pamiętam, jak jechaliśmy gdzieś pod Warszawę, wtedy mi się wydawał to być koniec świata, prawdopodobnie to było gdzieś bardzo blisko, do pana, który miał zakład wikliniarski i u tego pana dziadek zamawiał hurtowe ilości wikliny, bo z tej wikliny później były robione trzepaczki, które też były elementem naszych rekwizytów. Pamiętam, jak na przykład zobaczył gdzieś u kogoś pantofle, mówi, gdzie pani je kupiła? <laughs> I szukaliśmy producenta tych pantofli. Także to były te momenty poza Pałacem Młodzieży, w których uczestniczyłam.
To, o czym często ludzie wspominają, to jest to, że druh potrafił się pochylić nad potrzebującymi osobami, czy to były jakieś większe problemy, czy mniejsze. I ta funkcja wychowawcza dotyczyła ogólnie, tak? Czy grupy, czy jakiejś jednostki. Ja pamiętam historię ze spódnicą. W sumie była trochę zabawna o tej dziewczynie.
Tak. Mój dziadek, pomimo tego, że był artystą, który często kroczył gdzieś tam wysoko bardzo, bo tworzył, bo cały czas miał w głowie różne pomysły, to on dostrzegał każdą jednostkę. I to była ciekawa sprzeczność, bo z jednej strony, nawet ostatnio jak się spotkałam ze znajomymi, wspominaliśmy to, że mój dziadek, absolutnie mu się nie dziwię, często zapominał imiona dzieci, które do niego podchodziły, no bo tych dzieci się przewinęło tysiące, więc trudno spamiętać wszystkich 1000 imion, zwłaszcza jak te dzieci rosną, zmieniają się i nagle po kilku latach się pojawiają, dzień dobry druhu, i mój dziadek patrzył. Zawsze do dziewczynki mówią wtedy Zosiu, a do chłopczyka mówił wtedy Jasiu. No i wiedzieliśmy, że nie kojarzy, jak się ktoś nazywa, ale że bardzo chciał po imieniu się odezwać i jakoś tak z czułością. Ale faktycznie, jeśli chodzi o tą grupę, która była tą grupą występującą, to najbliżej, że tak powiem, druha, to on faktycznie wiedział, kto ma w domu problemy, kto na przykład wychowuje się bez rodziców albo bez rodzica, kto ma trudną sytuację materialną. Już po śmierci dziadka usłyszałam historię, jak to jedna z bardzo, bardzo dawnych uczestniczek miała tak trudną sytuację, że po prostu dziadkowie ją przyjęli do siebie do domu na jakiś czas, żeby mogła u nich mieszkać i mieć dach nad głową i jedzenie.
Natomiast dziadek się faktycznie pochylał w różnych aspektach, bo również zawsze się cieszył z osiągnięć, nie wiem, na przykład maturalnych, z tego, że ktoś się dostał na wymarzone studia, albo że ma właśnie świetne oceny. To też jest kolejna historia. My zawsze na koniec roku musieliśmy przyjść ze świadectwem do Pałacu Młodzieży i pokazać, że jest ta promocja do kolejnej klasy. Natomiast ta historia ze spódnicą, o której ty mówisz, to też świetny przykład, którego znowu ja jako dziecko nie do końca umiałam odczytać. Świetny przykład wychowania w każdym tego słowa znaczeniu. W tym przypadku dziadek nas wychowywał przez sztukę, przez rozumienie tej sztuki, ale też przez estetykę. I ten przykład mówił o tym, że jedna z koleżanek, dzisiaj zresztą artystka, przyszła do Gawędy w spódnicy, wtedy chyba bardzo modnej, albo ona miała po prostu potrzebę w takiej spódnicy chodzić, która była w bardzo niekorzystnej długości dla kobiecej nogi. I mój dziadek usiadł z nią i rozrysował, dlaczego ta długość spódnicy jest niekorzystna, co ona robi z łydką, w którym miejscu jej tą łydkę pogrubia, skraca i tak dalej, i tak dalej. Co moja koleżanka z tego wyniosła, nie wiem. Czy zmieniła swój styl ubierania, nie wiem, ale naprawdę nie wiem, ilu jest nauczycieli na świecie, którzy siadają ze swoim uczniem i pokazują, zobacz, to, że założyłaś tą spódnicę, to ma taki wpływ na twoją sylwetkę, na to, jak wyglądasz. Inny przykład, który mi strasznie chodzi po głowie i zachodzę myślami, jak mój dziadek na to wpadł, właśnie jeśli chodzi o wychowanie przez sztukę, to to, że zwyczajem na wszystkich naszych obozach, zimowiskach i tego typu wyjazdach było to, że mieliśmy radiowęzeł. Radiowęzeł to też dużo powiedziane, no, na obozie trudno mówić radiowęzeł, ale był jakiś sprzęt grający i nagłaśniający. I ten radiowęzeł nas rano budził odpowiednią muzyką, taką żywą, że tak powiem, i nas wyrywał z łóżek i kazał iść na musztrę poranną. Natomiast ten sam radiowęzeł też nas wieczorem usypiał. Nie jestem w stanie pojąć, jakim niesamowitym zmysłem sztuki i nie wiem czego jeszcze, zamiłowania do pięknej muzyki, mój dziadek wpadł na pomysł, że muzyką, która nas usypiała na tych wyjazdach, było bolero Ravela. I to jest coś, co ja, mając teraz siostrę muzyka, szwagra muzyka, będąc w filharmoniach bardzo często, uwielbiając muzykę klasyczną, nie pojmuję, skąd on wpadł na to, że po pierwsze puszcza nam muzykę klasyczną na to usypianie, a nie jakiś tam szum morza, a po drugie, że jest to bolero Ravela, które jest specyficzne chociażby przez to, że ono jest narastające, jeśli chodzi o głośność, ale absolutnie wszyscy z tym kojarzymy obozy, że właśnie to zasypianie było przy bolerze Ravela.
Nie wiem właśnie, czy to było jak ty już byłaś w Gawędzie, że druh puszczał muzykę i dzieciaki musiały sobie wyobrażać różne rzeczy, czy jakieś skojarzenia później podawać.
Tak. Tak. No chociażby właśnie z tym bolerem, to też była taka historia na obozie w Starej Dąbrowie, gdzie pewnego dnia był ogłoszony konkurs na zwizualizowanie poprzez obraz, rysunek, zwizualizowanie właśnie bolera. To się działo i to trzeba dodać, że dziadek nigdy nie był na żadnych dziwnych studiach, ani się nie uczył tego typu rzeczy. Po prostu on to tak wymyślił. I faktycznie tego typu rzeczy się działy i tak żeśmy się rozwijali. Był absolutnie wielkim estetą. Bardzo dbał o to, żebyśmy Właśnie ten uśmiech, uprzejmość i grzeczność podkreślali miłym, estetycznym wyglądem. Ta estetyka była na każdym polu tak naprawdę, bo to i stroje do ćwiczenia, do prób, i stroje na scenie, i stroje, w których żeśmy występowali na przykład jako delegacja, czy jak żeśmy wyjeżdżali, my żeśmy zawsze byli pod igiełkę ubrani w taki sam sposób, który nas wyróżniał, że tak powiem, spośród tłumu, ale też właśnie był estetyczny, wygodny, jeżeli trzeba było, żeby był wygodny. A dodajmy, no lata właśnie te 70., 80. to też nie był czas tiulów i koronek, tylko czasem to były naprawdę prościutkie spódnice, prościutkie bluzki czy prościutkie spodnie. Właśnie to, co też nie raz, nie dwa, o co my żeśmy się wściekali jako dzieciaki, że dziadek bardzo nie lubił takiego wyróżniania się. Było jasno powiedziane, że na przykład w gawędzie czarne rajstopy absolutnie niedozwolone dla dziewczynek. Kolczyki absolutnie niedozwolone. Zgadnij, co robiły dziewczynki po wyjściu z gawędy jako pierwszą rzecz. Dwie były takie rzeczy, które robiły. Właśnie przekuwały uszy i lub obcinały włosy, bo na przykład już miały dosyć końskiego ogona. Chłopcy musieli mieć fryzury na krótko, a nie jakieś dredy czy długie kity. Właśnie a propos tego, że wnuczka nie mogła się też wyróżniać. Święto wiosny, Dzień Wagarowicza. Mieliśmy wtedy w szkole jakieś tam przebrania. Moje przebranie było zupełnie, zupełnie niegroźne, bo to po prostu była jakaś tam kamizelka zarzucona w fikuśny sposób na koszulę i leginsy. I tak przyszłam do pałacu na próbę i mój dziadek mnie wziął do siebie do pokoju i powiedział, że mam natychmiast się ubrać w normalne rzeczy, a nie w ten sposób paradować. Więc faktycznie żadnego takiego wyróżniania się, czy jakiegoś takiego podkreślania, nie wiem, statusu majątkowego, czy statusu rodzinnego. Tutaj wszyscy byliśmy równi, absolutnie równi i też ten strój trochę jak taki mundur, ale trochę właśnie też po to, żeby, można powiedzieć, ukryć trochę to, że nie wszyscy musieli mieć na przykład super nowe dżinsy, tak? To mieliśmy te swoje uniformy.
Byłaś w Gawędzie od zawsze i będziesz na zawsze, że tak to ujmę, ale tak oficjalnie, kiedy przyjęto cię uroczyście do Gawędy.
To był chyba rok 90., teraz sobie właśnie próbuję przypomnieć. Przeszłam absolutnie całą procedurę uroczystego przyjęcia ze świecą, ze zdjęciem na wstążce, z odczytaniem prawa gawędowego. Notabene też dopiero kilka lat temu sobie uświadomiłam, że moje prawo gawędowe, przy którym ja moją świecę zapalałam, to było szóste prawo, które brzmi uśmiech, uprzejmość i grzeczność na co dzień. Podkreślamy miłym, estetycznym wyglądem. A tak się składa, że wszyscy mówią, że uśmiech to jest moja wizytówka, <laughs> więc widocznie sobie mocno wzięłam wtedy to do serca. Tak bardzo, bardzo oficjalnie byłam, wydaje mi się, że 6 lat. I można powiedzieć, że zakończyłam swoją przygodę w momencie, kiedy wyjechałam też na kilka miesięcy za granicę, ale po powrocie jeszcze troszkę bywałam, jeszcze tam gdzieś się pojawiłam na jakimś występie czy na przedstawieniu. I później już jak szłam do matury, my też mieliśmy w Gawędzie taki zwyczaj, że maturzyści byli, że tak powiem, żegnani przez młodszych uczestników. Była przygotowana taka malutka celebracja wokół tego. Maturzyści przynosili od siebie jakąś tam pamiątkę, a uczestnicy im dawali coś na szczęście i to był zawsze taki moment, że teoretycznie po maturze to już bardzo dużo ludzi faktycznie nie wracało, no bo to już student, no to już dorosły człowiek. I chyba można powiedzieć, że to był u mnie też taki już oficjalny moment, kiedy już przestałam być taką w pełni formalną uczestniczką. Jakkolwiek bywałam ciągle za kulisami.
Powiedziałaś kiedyś, zresztą nie tylko ty, bo też inni wychowankowie zespołu, a nawet osoby z zewnątrz, że bardzo łatwo jest poznać wychowanka, wychowankę zespołu. To, o czym opowiadasz, to też są takie rzeczy, które was ukształtowały. I wspominałaś o tym, że też nie masz nigdy problemów, żeby <laughs> kogoś rozpoznać, że był z gawędy. W jaki sposób ciebie to ukształtowało?
Jak mnie to ukształtowało? To jest tak, no chociażby to, że staję przed mikrofonem i mówię. <laughs> To jest coś, co mi przychodzi absolutnie naturalnie. Kiedyś się ze mnie śmiali, że podajcie jej temat, a ona wyjdzie na scenę i powie. No bo faktycznie, jeżeli jako 9-10-latka ja miałam powiedzieć po niemiecku przywitanie burmistrza Karlsruhe i powiedzieć to na forum całej widowni, wszystkich osób na scenie i tak dalej, no to jako troszkę starsza osoba nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć parę słów z prezentacją do mniejszej publiczności. Więc na pewno to, że ja się absolutnie nie boję sceny, nie boję się światu, nie boję się tego wszystkiego, co w życiu zawodowym przydaje mi się bardzo. Ja mam akurat taką funkcję, czy taką rolę pełnię, że i prowadzę warsztaty, i mam wystąpienia, i przed najwyższymi stanowiskami w firmie. I ja naprawdę nie mam problemu, żeby stanąć i opowiedzieć. Druga rzecz to jest taka niesamowita pracowitość, która nas wszystkich łączy, czyli takie poczucie, że my nie możemy odpuścić, że my nie możemy zrobić czegoś na 50%. 100% to jest minimum, co powinno być. Kolejna rzecz to jest taka dbałość o szczegóły, dbałość o takie smaczki wypełniające dane wydarzenie czy daną czynność. To jest to, że jeżeli, nie wiem, jest jakaś impreza, no to my mamy naprawdę już tak wyczulone oko, że na przykład, nie wiem, serwetki powinny być poukładane w jakiś tam sposób, albo że kolor bluzki się musi zgadzać z kolorem obrusa, cokolwiek, tak? Także to są takie rzeczy, na które zwracamy uwagę. To, co też wynieśliśmy z zespołu, to jest okropne, jeżeli ja idę na przedstawienie taneczne czy do opery naszej narodowej, na przedstawienie baletowe, że niestety zauważę, jak ktoś stanął krzywo <laughs> albo się pomylił, to też to wychwycę. To, co nas też ukształtowało, to, co też dziadek nam wpajał, co jest niejednokrotnie zmorą, to jest punktualność. I nie mówię o sytuacjach, kiedy się coś wydarzyło, ale mówię o sytuacjach, kiedy ktoś po prostu ma w genach to, że się nie jest w stanie wyrobić. Ale też to, co nie jedna osoba mówiła, że najgorsze, czego nas druh nauczył, to uczciwość i szacunek, bo to w świecie biznesowym nie zawsze <laughs> jest najbardziej pożądane. To, co dla mnie jest niesłychanie ważne, co ja z tego czasu, kiedy byłam i aktywną uczestniczką, i taką trochę uczestniczką, wnuczką, co dla mnie jest niesłychanie ważne, to jest to wszystko, czego ja doświadczyłam, co dzisiaj wiem, że naprawdę nie każdy taką możliwość miał. To, że stałam ramię w ramię z Witkiem Grucą i on nawet kojarzył, jak mam na imię. To, że z Krzyśkiem Gradowskim ramię w ramię pracowałam. To, że poznałam Adama Kiliana i tak dalej, i tak dalej. To są w ogóle takie momenty, które są nie do przecenienia, za które jestem niesamowicie wdzięczna, co powtarzam na każdym kroku. Natomiast to, co dla mnie jako dla wnuczki i byłej uczestniczki jest niesamowicie też ważne, To są ci wszyscy ludzie, którzy w moim życiu się pojawili na różnych etapach, którzy pomimo tego, że zaczynają od tego, że jestem VIP-em albo <laughs> jestem gościem specjalnym, albo że no to jest właśnie wnuczka, albo że widzę, że tam pokazują na siebie, to jest właśnie ta wnuczka Kieruzalskiego, to ja miałam, a teraz mam jeszcze bardziej takie poczucie, mimo że jestem już całkiem dorosła, że ja zawsze byłam przez tych wszystkich ludzi w jakiś sposób otulona, bo to było towarzystwo na przykład mojej mamy, które, tak jak mówię, dziewczyny i chłopaki się znają od czasów Gawędy do teraz. I ja wiem, że oni zawsze mnie chronili i zawsze byli wokół mnie jako ci, można powiedzieć, takie pokolenie właśnie dorosłych, czy rodziców, o tak bardziej. To byli uczestnicy, którzy byli troszkę starsi ode mnie, ale których poznałam ja będąc malutką dziewczynką, patrz, lat 8-10, oni mieli po lat 15, więc to gigantyczna różnica. I oni mnie traktowali jako taką młodszą siostrę, której trzeba pokazać, którą trzeba zaopiekować, ale z drugiej strony też miałam swoją ekipę, która mnie przyjęła do swojego grona i jesteśmy do dzisiaj grupą przyjaciół, trzymamy ten kontakt i wiem, że mogę na nich liczyć. I wreszcie pokolenie, które dla mnie to były właśnie te młodsze <laughs> dzieci, które były wtedy jeszcze całkiem małe, jak ja z zespołu wychodziłam, które pamiętam, jak ja przychodziłam na próbę i siadałam koło dziadka właśnie jako ta już dorosła nastolatka, maturzystka albo studentka i siadałam koło niego w 407, a oni patrzyli, no o, przyszła ta wnuczka. A dzisiaj się potrafimy razem bawić, potrafimy razem się śmiać, potrafimy razem tańczyć i cieszę się, że oni są i że ze mną rozmawiają i że się razem śmiejemy. I mam takie poczucie, że pomimo tego, że bycie członkiem rodziny pana Kieruzalskiego miało swoje szarości, to miałam niesamowicie dużo tych blasków, tych cudownych momentów właśnie takiego otulenia przez cudowną, cudowną gromadę ludzi i możliwości przeżycia takich rzeczy, których no nikt nie zrozumie, kto tego nie przeżył. Za to jestem niesamowicie wdzięczna.
W następnym odcinku.
Bo <laughs> trzeba było pójść do szefa i powiedzieć: druhu, potrzebuję pomocy. Czyli on też nas uczył komunikowania tego, że się potrzebuje pomocy. I wtedy było grono rodziców, którzy umieli dawać korki. Oni jako wolontariusze dawali nam korki. Ja z tych korków przez 3 lata korzystałam. Mojej rodziny nie byłoby na to stać. I nagle, wiesz, ja dostaję paszport służbowy. I w wieku lat nastu, no jakieś takie historie typu NRD to są banalne, ale nagle właśnie jadę na Kubę jako 16-latka. I on, tak jak sobie czasami rozmawiamy, znasz już te opowieści, bywał też złośliwy, był artystą, ale w ogóle dzień bez złośliwości jest dniem straconym. Wyniosłam to z gawędy.
Realizacja Audiokrąg.